Witam serdecznie, witam na kanale Akwarystyka z Pasją i zapraszam na film. Krasnorosty. Jak wiecie, jest to upierdliwe cholerstwo, które niestety często gości w naszych akwariach. Gości przede wszystkim na początku, to znaczy gdy postawimy zbiornik i wprowadzimy do naszego akwarium podłoże, które jest bogate, bogate w minerały, a my dodatkowo y, wzbogacimy je o mm, resztki pokarmu plus odchody ryb, co powoduje, że mają bardzo dobre środowisko do swojego rozwoju. Każdy się pyta, jak z tym walczyć, jak to niszczyć. Kupujecie często i gęsto środki, które mają zneutralizować krasnorosta, jak i y, używacie y, karbonu i bezpośredniego y, nastrzykiwania na, na te glony. A ja zastosowałem inną technikę, totalnie inną niż wy wszyscy, i krasnorostów właściwie nie mam. Przypomnę, że te akwarium było zafaszerowane krasnorostami, po prostu nafaszerowane tak, że było ich widać bardziej niż rośliny czy liście roślin. A mianowicie co zrobiłem? Nic. Po prostu właściwie nic. Bo wiedziałem, że nadejdzie taki moment, gdzie rośliny wyczerpią yy, pokaźną ilość yy, minerałów, które potrzebują do wzrostu i krasnorosty nie będą miały czym się odżywiać. Druga rzecz to po prostu uregulowanie karmienia ryb, bo mm, czym więcej pokarmu zacznie się rozkładać, tym więcej będzie miał substancji odżywczych krasnorost, co spowoduje, że będzie się utrzymywał. Następną rzecz, jaką zrobiłem, to yy, co jakiś czas usuwałem liść yy, zaatakowany przez krasnorosta i summa summarum się yy, następny liść, który wyrastał, yy, z reguły był już yy, czyściutki i, i nie przyjmował na siebie yy, takiej ilości krasnorostów, jak, jak, jak to było na, na początku, czyli w owym czasie, gdy one zaatakowały.
Oczywiście krasnorosta się nigdy nie wyzbędziecie w żadnym akwarium. On zawsze będzie, tylko że czasami będzie lekko aktywny, bardzo malutko aktywny, a czasami przyatakuje mocniej, bo to wszystko zależy od tego, do czego doprowadzicie w akwarium. Jeżeli dacie im minerałów takich, które pozwalają im na ekspansję, no to zrobią troszeczkę więcej udręki dla Was i pokażą się bardziej w szerszej yy, kolonii. No, ale ja uważam, że w tym, w tym momencie, w którym ja teraz już jestem, yy, nie ma takiego krasnorosta, yy, tej plagi, na tyle, żeby mnie to irytowało. Oczywiście gdzieś tam pojedyncze jakieś egzemplarze yy, czy malutkie kolonie na jakimś listku się zdarzą, ale ogólnie yy, no nie ma. Jest dosyć przejrzyste to wszystko, widać, że całkiem nieźle to wygląda. Uważam, że mam spokój. Po prostu mam z nimi spokój. I myślę, że nie ma co atakować ich żadną chemią, czy środkami, czy nawet tym karbonem, bo, bo i tak one znikną. Tylko po prostu trzeba zadbać o to, żeby nie przekarmiać ryb, nie powodować, żeby ten materiał gnił. Oczywiście dodam jeszcze, że przerybienie ma też to wpływ na krasnorosty, bo te odchody rybie spowodują, że one dostaną też minerałów do, do swojego rozmnażania, więc plaga, plaga będzie rosła. Oczywiście krasnorosty lubi też akwaria, gdzie jest duży przepływ wody. No po prostu lubi. I duże natlenianie, tak? Czyli jeżeli bąbelki mamy, no to musimy się liczyć z tym, że w promieniu tych właśnie bąbelków i tego strumienia wody krasnorosty będą się bardziej, bardziej yy, rozmnażać. Oczywiście jak będą miały minerały, czyli za dużo karmimy i zbyt dużo ryb. Tak więc na koniec sumując, po prostu tylko dbamy o karmienie, żeby było niezbyt obfite, nie przerybiamy, usuwamy co jakiś czas, czas liście roślin, które zostały bardziej zaatakowane. I to wszystko, co możemy zrobić, żeby pozbyć się właściwie wizualnej obecności krasnorosta, żeby nam tutaj nie denerwował oczu, tak? Więc co? Nie kupywać chemii. Nie ma sensu. Bo i tak właściwie nią nie zwalczycie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się.